Według rządów Wielkiej Brytanii Rakiszew to kazachski oligarcha i bliski współpracownik przywódcy Czeczeńskiej Republiki, który został niedawno objęty sankcjami przez U S A. Do tego w dwa tysiące szesnastym roku został oskarżony też o próbę ingerencji w wybory, w wyniki wyborów w U S A. No i nie mówię oczywiście, że coś jest z tym człowiekiem nie tak, czy że te zarzuty miały podstawy i są prawdziwe, no ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś osądza cię, podejrzewa cię o takie rzeczy, no to raczej coś jest chyba na rzeczy. No ale co może łączyć takiego człowieka z amerykańskim rynkiem kapitałowym? Opru-, otóż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Rakiszew wprowadził na giełdę U S A SPAC-a, czyli firmę, która jest właściwie tylko no, postawionym wehikułem inwestycyjnym, który ma na celu przejęcie innej firmy i wprowadzenie jej tak, w taki sposób na giełdę, e, o nazwie Oxya, nazwane po właśnie bardzo wdzięcznej nazwie po rzece w centralnej Azji. Natomiast to, co było ciekawe, to to, że Rakiszew, jako człowiek, który od lat, od dziesiątek lat zajmuje się górnictwem i bankowością, zdecydował się przejąć firmę, która zajmuje się produkcją zupek błyskawicznych. Co ciekawe, firma Borealis Foods dostała nawet Gordona Ramsaya jako swojego ambasadora, więc marketingowo, no i produktowo stała całkiem nieźle. Natomiast oczywiście wybór, wybór i decyzja sama w sobie Rakiszewa było dość osobliwe. I był to oczywiście dosyć osobliwy sposób na wydanie stu pięćdziesięciu milionów dolarów. Natomiast innym osobliwym działaniem było to, że w zarządzie zasiadł tam Szukrat Ibragimow, czyli człowiek, którego kariera oparła się głównie o działalność w zarządzie firmy E R G, która przez dziesięć lat była przedmiotem śledztwa brytyjskiego rządu, e, właśnie pod, pod kątem jakichś bardzo dużych wyłudzeń w branży górniczej. I śledztwo samo w sobie po tych dziesięciu latach zostało umorzone przez niewystarczające dowody, no ale znowu, jeżeli brytyjski rząd przez dziesięć lat próbuje ci udowodnić, że, e, przy-, przekupujesz w Afryce różnych urzędników, żeby dostawać pozwolenia na działalność górniczą, no to raczej prawdopodobnie jest coś na rzeczy. Tak też przyjrzyjmy się teraz wynikom finansowym firmy Borealis Foods. Mamy tak, dwadzieścia osiem milionów dolarów przychodów w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, wzrost o czterdzieści pięć procent rok do roku w ostatnim kwartale, no co akurat brzmi całkiem nieźle, ale tylko siedemnaście procent marży brutto w ostatnim raportowanym kwartale. No do tego firma i tak spaliła ponad piętnaście milionów dolarów w ciągu dziewięciu miesięcy przed ostatnim raportem, no i miała tylko siedemset tysięcy dolarów gotówki na dzień ostatniego bilansu. Czyli to oznacza, że firma pali średnio pięć milionów dolarów na kwartał, a zostało jej tylko siedemset tysięcy w ramach tego ostatniego raportu. No i oczywiście z takimi liczbami nie trzeba być jakimś szczególnie dobrym matematykiem, żeby zrozumieć, że ta firma raczej bardzo szybko spadnie z rowerka, dlatego że zwyczajnie nie ma już pieniędzy na pokrycie swojej działalności. No i okazuje się, że jednak wydanie stu pięćdziesięciu milionów dolarów na firmę, która zajmuje się tylko produkcją zupek błyskawicznych, no prawdopodobnie nie było najlepszą transakcją. Ale nie opowiadam Ci tego bez powodu, nie jest to tylko lekcja historii, a wyobraź sobie, że zespół ekspertów i ludzi, którzy stoją za historią Borealis Foods, wracają teraz z nową firmą i znowu zebrali sto pięćdziesiąt milionów dolarów i znowu szukają jakiejś bardzo ciekawej firmy, którą mogliby przejąć i wprowadzić ją w ten sposób na giełdę. Operują oni obecnie pod nazwą Tavi Acquisition Corp. I przyjrzyjmy się teraz temu Dream Teamowi. W zespole mamy tak, Kanata Menzanowa, który jest C E O, który wymyślił transakcję z Borealis Foods. Mamy Christophe Charriera, czyli tak zwany, powiedzmy, seryjny członek zarządów, no związany z co najmniej dwoma bankrutami, Agri, AgriFintech Holdings i Ecometals Limited. Mamy też Askara Mametowa, no czyli znowu kolejnego członka y, katastrofy Borealis Foods i Darrella Maysa, który wcześniej był w zarządzie American Virtual Cloud Technologies, no które również osiągnęło wartość zero. I Tavi tak samo jest publicznie notowaną teraz spółką i oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, ale patrząc na przeszłość tych ludzi, no to ja osobiście shortowałbym wszystko, czego się dotkną. Wolumen obrotu teraz na giełdzie wynosi około milion dolarów, więc jest ta płynność. Jeżeli lubisz shortować, e, takie firmy, myślę, że może to być całkiem ciekawy pomysł. Ale dlaczego w ogóle sama ta historia i sami ci ludzie są tacy ważni? I moim zdaniem możemy wyciągnąć tutaj taki wniosek i potraktować to jako taką lekcję, że jednak to, kto stoi za tą firmą, jest niesamowicie ważne. To znaczy, szczególnie w przypadku SPAC-ów, czyli przypominam spółek, które powstają po to, żeby przejmować inne prywatne spółki i wprowadzać je w ten sposób na giełdę, myślę, że bardzo duża część sukcesu tych firm, po prostu firm na wcześniejszym etapie rozwoju, opiera się właśnie na ludziach, którzy za nimi stoją. Tak też, jeżeli lubisz inwestować w spółki niewielkie, tak jak ja, czy w na przykład inne po prostu startupy, no to jednak musisz ufać ludziom, którzy tym wszystkim kręcą. No jednak zdaje się, że w przypadku Tavi czy Borealis Foods ludzie, którzy kręcą całym tym cyrkiem, jednak nie, nie są to ludzie, którymi, którym ja chciałbym powierzyć jakiekolwiek swoje pieniądze, czy jakiekolwiek inne. Czyli podsumowując, sprawdzajmy zawsze, kto stoi za konkretnymi firmami. Musimy ufać też w końcu ludziom, którzy nimi sterują. Tak jak ja ufam, że Ty zostawisz suba na tym kanale, dlatego że widzimy się już w przyszłym tygodniu, a tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć.